Potocznie można powiedzieć to.
Teraz to no. No to tak, teraz już się tak nie pouczę tego wszystkiego.
Jaka świnia, taki schab. Ktoś śpiewał tę piosenkę, to był chyba Hot sixteen Challenge. Jakiś kabaret, nie wiem czy Nowaki, czy ktoś inny. Ale fajny, faj, fajny rytm, fajny, fajny tekst, czyli jaka świnia, taki schab, ale to nie jest schab, tylko karkówka, żywa, piękna, świeża świnia pokrojona. Jeszcze raz dzięki dla Janka, Zosi oraz Staszka, a także pana Franka. To było coś niesamowitego.
Janek, weź spróbuj. Dla mnie jest ok. Dałbym trochę więcej pieprzu tylko.
Też mi się wydaje, żeby
Weź zobacz. Robisz kółko.
Samo kiełbasę, bo kiełbasę tak samo się robi, tylko że muszę już wyliczyć, nie?
Mhm.
No tu. I teraz sobie, bo później jakby z smażenia się wyjmuje, to żeby nie pękło, nie?
Mhm.
Tylko od razu całe, całe. No.
Teraz tak, co robimy z karkówką? Bo to jest karkówka, można powiedzieć premium style, czyli nie kupna, nawet z tych najlepszych kupnych. To jest jeszcze coś innego. Prawdziwa świna, prawdziwe piękno, nic naprawdę się nie marnuje, a już na pewno takie super premium kawałki jak ta karkówka. Nie rozbijam. Marynata, czyli co? Takie moje spostrzeżenie, po prostu to mięso jest, ono już trochę stoi, ja wiem, z dwa dni, e, zapakowane w worku, w lodówce i ono w ogóle nie ma jakiejś tendencji, żeby nieładnie pachniało. Ono wciąż jest jakby, no świeże, zapach jest jakby niewyczuwalny, wąchasz i jest, jest naprawdę cudowna sprawa. Jak marynują? Kremowa, trochę miodowa. Tutaj ketchup chyba będzie pikantny, zwykła carrefourowska oliwa, e, ocet z polskich jabłek. No a później dodamy sól, pieprz, może jakieś oregano, coś ostrego i się bawimy. To jest kawałek premium. Zamarynuję. Oliwa, e, trochę rozmarynu, czosnku e, i odrobina białego albo czarnego pieprzu. Patrzcie, jak to się rozrosło, może rozmaryn to znajdę, ale tymianek, cholera, jak tymianek. Jest rozmaryn, no i inne zioła jakieś wziąłem, nie wiem czy to jest tymianek, czy coś innego. Wszystko fajnie pachnie, natrę do wora, do lodówy. I gotowe, jak mawiałby jeden z youtuberów, patrzcie tylko na to, folii, polędwica, zioła, czosnek, oliwa, pieprz. Nie soliłem, zamykam. Będzie na grilla, może na działce, zobaczymy.
Jest ranek, byłem na działce zerwać sałatę, e, szczypior, szpinak, rukole. To są ogórki Władek, to są nasze, cukinia, marchewka, wszystko naraz. Nie wiem, co za białe, czy, czy, czy to jest coś, jakaś pleść, czy może czosnek puścił. No i oczywiście papryka od Władka będzie na działkę dzisiaj. Kaszanka to nie jest zabawa dla małych chłopców. Świnia nie rośnie na drzewie, trzeba ją, że tak powiem, zabić, a później wszystko sobie zjeść i wykorzystać, nie zmarnować. Szacunek do zwierzęcia, szacunek dla przyrody i jedzenia. Patrzcie, jak to wygląda. A tutaj już takie zapakowane będziemy grillować, czyli co? Folia, kiszona kapusta, trochę cebuli zawijamy. I tak to wygląda. Rozpakowałem, bo trzymam w lodówce. Podobno świeżyzna może bardzo długo stać. Tu są trzy kawałki. I teraz tak. Folia. Na to kładę kiszoną cebulę, kaszankę i zawijam. Dobra. Lecę z tematem. Mamy to. Kapusta, cebula, kaszanka, złoto, srebro, aluminium. Zawijamy, gotowe. Takich paczek będzie, ja wiem, co najmniej z sześć. Czas na działce to nie tylko ciężka praca, ale też czasami przyjemność. Rzadziej to drugie, jak w życiu bywa.
Na rękę.
Wchodzi karkówka, tego jeszcze nie było, a obok kaszanka, inne mięso, inna klasa, inny styl. Takiej karkówki jeszcze nie jedliśmy. Cudowna, wspaniała, od żywej, świeżej, szczęśliwej świni. Szacunek dla zwierzęcia, szacunek dla człowieka i dla ludzi sukcesu. To jest woda, a nie piwo, żeby nikt nie płakał. Tak właśnie wygląda Polinezja albo Wikingowie. Wchodzimy do gry. Kiedy potrzebuję odrobiny ciszy, wszyscy koszą, wszyscy tną drzewo. Co się dzieje? Nie chodzi o to, chodzi o karkówkę i kaszankę.
Dajemy polędwiczki kiełbasę?
Możemy, no. Karkówka odpoczywa. Tego jeszcze nie było. Z żywej, prawdziwej świni. A tutaj kaszanka, tak zwany kaszalot. Polędwica wieprzowa na grillu. Czegoś takiego jeszcze nie było.
Yeah.
Zapach innej prawdy. Zapach cudownego, lepszego życia. Ludzi sukcesu.
To nie jest cudowne.
Marynowana w rozmarynie, ziołach, czosnku i oliwie. Rozkłada się niczym mityczny wieloryb. Chwila spokoju, chwila ciszy. Człowiek przestał kosić. Kiełbaska, polędwica wieprzowa. A tutaj patrzcie, karkuwa i kaszalot, zwany również kaszanką. Hmm?
No skocz, no przecież przerzuciłeś dopiero.
Kiełbaska pracuje, działeczka wita wszystkich, a tu polędwica musi odpocząć. Tak zwana igła.
Naciśnione. To załóż, kurwa.
Wielki grill na działce, trochę ciszy, trochę spokoju. Dochodzi dziewiąta, cudownie jasno, jeszcze jaśniej będzie przez jakiś czas. Będziemy się bawić, będziemy trenować, będziemy dobrze jeść.
Bartek. Bartek filmy, filmy, dochodzi dziewiąta.
Żar grillowania, żar ludzi sukcesu. Tak to wygląda na zbliżeniu.